Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na mierzymy, jednak będzie troszkę inny niż zazwyczaj, bo będzie w tematyce zimowym, a mianowicie czapki i szaliki. Jednak w większości będą tutaj czapki, zestawy są chyba tylko dwa, bo w ogóle bardzo ciężko jest znaleźć w sieciówce zestaw do kompletu czapkę i szalik. Zazwyczaj wszystko jest do kupienia osobno i w ogóle to się nie zgrywa. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale praktycznie w każdej sieciówce wygląda to tak samo. Także dzisiaj bierzemy na tapetę dwa sklepy. Jest to Sinsay i H and M. To będzie raczej taka niższa półka cenowa, jednak mimo wszystko starałam się wybierać te czapki tak, żeby nie był to sam akryl, ale jednak były składy takie chociażby pół na pół. Także zobaczmy, co tutaj mamy. Zacznijmy sobie może od H and M-u. Także otwieramy. Pierwsza czapka jest z tego działu Divided. Ona ma taki bardzo ładny czekoladowy kolor. Ja wszystkie te czapki zamawiałam z myślą tego mojego beżowego płaszcza, który widzieliście w ostatnim mierzymy z Sinsaya. Ta czapka jest niestety sztuczna. Nie wiem, tak patrzę w podglądzie, jak wyglądam. Kolor jest ogólnie bardzo ładny. Ona jest taka dość duża, tym bardziej, że ja mam trochę dużą głowę i mimo wszystko wydaje mi się ona dość spora. Kosztowała chyba trzy dyszki, jak dobrze pamiętam. No nie wiem, sami ocencie. Dobra, przechodzimy dalej do kolejnej czapki. Kolejna czapka to taka beżowa czapeczka. I tutaj już widać, że ona jest taka jakby, widzicie? Takie kłaczki. No ale ona już ma w składzie czterdzieści sześć procent wełny i trzy procent moheru. Jest dużo cieńsza od tej poprzedniej. No ale jako że ma tą wełnę w składzie, no to powinna być cieplutka.
I tutaj jeśli chodzi o tą czapkę, to trochę taka czapka jak u babci. Ale jest naprawdę bardzo przyjemna, nie robi takiej dużej głowy. No nie wiem. Ogólnie chyba wygląda całkiem fajnie. Nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Wszystkie te czapki są w rozmiarze one size, także no myślę, że całkiem spoko. Chyba w ogóle ten kolor pasuje całkiem nieźle do mojej karnacji. No, także następna. Kolejna czapka jest w ogóle z działu męskiego i ja ją zamówiłam, bo ona była w fajnej cenie i jest w ogóle w stu procentach z wełny, także zobaczmy. Mi to szczerze mówiąc jest bez różnicy, czy to będzie czapka z działu damskiego, czy męskiego. O Jezu! Wyglądam jak kominiarz, nie wiem czy widzicie, <laughs> ale mi to nawet uszu nie zakrywa, także co z tego, że to jest czapka wełniana. Już pomijam w ogóle fakt, że skoro to jest czapka z działu męskiego, no to faceci zazwyczaj mają większe głowy. <laughs> No nie wiem, coś tu ewidentnie nie zagrało tak jak powinno. Także cena spoko, skład spoko, ale <laughs> trochę jak u grabarza. No nie, nie. <laughs> Następna. No i jeśli chodzi o czapki z H and M-u, to by było na tyle. Myślałam, że jest ich więcej, ale były tylko trzy. E, jeśli chodzi o Sinsaya, tutaj już tych czapek będzie więcej. E, tutaj też się pojawi kolor, e, dwa komplety, także zobaczmy. Dobra, zacz- zacznijmy sobie od koloru. I tutaj jako pierwszą mamy taką pomarańczową czapkę. I do tego w ogóle mam też szalik. Czapka kosztowała chyba dwadzieścia pięć, to trzydzieści pięć. Powiem Wam, że wygląda to na pierwszy rzut naprawdę bardzo fajnie. No niestety sztuczne, bo tutaj mamy siedemdziesiąt dwa procent akrylu, ale zobaczmy. Ej, ładne to!
Ten szalik jest taki ogólnie dość cieniutki, ale zobaczmy, czy da się tym raz, no tak na półtora raza, więc y, ja lubię ogólnie takie duże szaliki, jak można się tym tak naprawdę fajnie opatulić. A tym w sumie można. No w sumie taki pomarańcz do takiego jasnego płaszcza. Myślę, że no byłoby to na pewno jakieś takie fajne przełamanie i ożywienie stylizacji, bo zazwyczaj jak chodzimy zimą, no to nie wiem jak u Was, ale ja zazwyczaj wybieram beż, szarość, czarny, także tyle by było, jeśli chodzi o polot i fantazję w moich stylizacjach właśnie takich jesienno-zimowych. A to powiem Wam, że no podoba mi się. I zamówiłam jeszcze w ogóle ten sam zestaw w zielonym kolorze, także też sobie od razu przymierzymy. No i tu mamy, on jest taki, chyba w kamerze wygląda na trochę bardziej żywy kolor niż jest w rzeczywistości, bo w rzeczywistości, o, teraz dobrze widać ten kolor. Jak oddaliłam, on jest taki, taki kolor trawy. Widzę, że w kamerze wygląda, jakby kolor i czapka to były dwa różne odcienie, ale aż zdjęłam i przyłożyłam i to jest to samo. I też bardzo ładnie to wygląda. No powiem Wam, że dużo bardziej mi się podoba przy twarzy ten pomarańcz i ta zieleń niż beż. Także ogólnie chyba te dwa zestawy przymierzę sobie z płaszczem i zobaczę, jak to będzie współgrało. No naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Dajcie znać w ogóle, w którym mi lepiej, czy w pomarańczowym, czy w zielonym. Taki chyba ten pomarańczowy mi się wydaje taki bardziej żywy przy mojej twarzy. No nie wiem. Dobra. Mierzymy kolejną. I tu już mamy powrót do klasyki. I ta czapka miała chyba tak pięćdziesiąt jeden procent wiskozy i ona też jest taka cieńsza, w ogóle bardzo przyjemna w dotyku.
No ładna. Fajnie wygląda, jest, no tak jak mówiłam, w ogóle taka bardzo przyjemna na głowie. Myślę, że też już fajnie dałaby radę na taką pogodę, jak mamy teraz, jak nie wiem, idziecie gdzieś rano do pracy, czy zaprowadzić dziecko do przedszkola, czy do szkoły, to na takie temperatury, jak są rano, te pięć osiem stopni, to myślę, że ona będzie idealna. No. Także tak się prezentuje. Ostatnia rzecz to jest w ogóle hit, bo to jest beret. I ja go zamówiłam całkowicie na próbę. On kosztował dwadzieścia pięć złotych i ma w ogóle w składzie osiemdziesiąt procent wełny. Widziałam, że na innych, na przykład na stronie Zary, wełniany beret kosztuje prawie stówkę, także zobaczymy. Ja w ogóle w zeszłym roku miałam taką fazę, że chciałam sobie kupić jakiś fajny, ale nie znalazłam. No, dlatego zamówiłam tak na próbę. No, w sumie on jest taki bardzo cienki. No, do płaszcza. Dajcie znać, co myślicie. Wydaje mi się, że wygląda całkiem okej. Ale nie wiem, czy na tyle, żebym wyszła w nim. Jeśli chodzi o czapki, o szaliki, to w tym filmie byłoby na tyle. Koniecznie dajcie znać, yy, którą czapkę waszym zdaniem powinnam zostawić, yy, która będzie pasowała właśnie do tego beżowego płaszcza, który pokazywałam w ostatnim mierzymy. No i co, jeśli ta tematyka Was interesuje, to koniecznie zostańcie na kanale. Zapraszam do komentowania, do zostawiania łapek w górę, no i oczywiście do subskrypcji kanału. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!